Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan, który otworzył drogę przez morze i ścieżkę, przez potężne wody, który wyprowadził wozy i konie, także i potężne wojsko. Upadli, już nie powstaną. Zgaśli jak knotek, zostali zdmuchnięci. Nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie roztrząsajcie w myśli dawnych rzeczy. Oto ja dokonuję rzeczy nowej, pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie? Otworzę też drogę na pustyni, ścieżyny na pustkowiu. Sławić mnie będą zwierzęta polne, szakale i strusie, gdyż na pustyni dostarczę wody i rzek na pustkowiu, aby napoić mój lud wybrany. Lud ten, który sobie utworzyłem, opowiadać będzie moją chwałę. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości.
Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i znalazł się w Nim, nie mając mojej sprawiedliwości pochodzącej z prawa, lecz Bożą sprawiedliwość otrzymaną dzięki wierze w Chrystusa, sprawiedliwość pochodzącą od Boga, opartą na wierze, przez poznanie Go, zarówno w mocy Jego zmartwychwstania, jak i udziału w Jego cierpieniach. W nadziei, że upodobając się do Jego śmierci, dojdę jakoś do pełnego powstania z martwych. Nie mówię, że już to osiągnąłem i już się stałem doskonały, lecz pędzę, abym też to zdobył, bo i sam zostałem zdobyty przez Chrystusa Jezusa. Bracia, ja nie sądzę o sobie samym, że już zdobyłem, ale to jedno czynię, zapominając o tym, co za mną, a wytężając siły ku temu, co przede mną. Pędzę ku wyznaczonej mecie, ku nagrodzie, do jakiej Bóg wzywa w górę w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Nawróćcie się do waszego Boga, On jest bowiem łaskawy i miłosierny. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: Ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. To, co zwraca moją uwagę na początku, to takie pytanie, które warto, myślę, że sobie warto postawić. Jaki jest zamysł Jezusa? Jeżeli myśli O każdym z nas. Jeżeli, tak jak widzimy, myśli o Pawle, czy wcześniej Szawle, kiedy myśli o tej kobiecie, która została do niego przyprowadzona, czy o tych faryzeuszach uczonych w piśmie, o każdym, o każdej z nas, to jaki jest jego zamysł? Do czego on dąży? O co właściwie by mu chodziło? Na czym by mu zależało? Nie wiem, czy sobie zadawaliście takie pytanie. Przyznam, że mi się teraz dopiero pojawiło. Głoszę kazania od rana i słucham słowa i to najmocniej mi przyszło podczas słuchania słowa na tej Eucharystii. Czy nas to w ogóle interesuje? Jaki jest zamysł Jezusa wobec mnie, też wobec tych rekolekcji, wobec tego czasu, tego momentu w moim życiu? Co On o tym myśli? Jednocześnie widzimy, choćby z tego słowa, że On się nie narzuca. Nikomu nie wciska, co masz zrobić. Raczej odpowiada na pytanie, czy na konkretne wydarzenia, które się zdarzyły. Ma odpowiedź. Jeżeli byśmy spytali, czy Jezus wie, czego chce? Wie, czego chce. Czy Jezus wie, co jest dobre dla mnie w tym momencie? Wie. Ale czy ja chcę wiedzieć, co On myśli, czego On pragnie? Ciekawa jest ta podpowiedź, dlatego że jak sięgamy jeszcze do proroka Izajasza, który do nas mówi: nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie roztrząsajcie w myśli dawnych rzeczy. I dodaje, oto ja dokonuję rzeczy nowej. Pojawia się właśnie. To jest słowo, które jest skierowane do tych, którzy są w niewoli babilońskiej. Ono mówi, czy pokładasz nadzieję w tym, co już znasz? Czy pokładasz nadzieję w tym, czego już doświadczyłeś? Czy pokładasz nadzieję w tym, z czego już ulepiłeś swoje życie? Czy w ogóle zdajesz sobie z tego sprawę, na czym opierasz swoje życie, swoje myślenie?
Zwłaszcza, że śpiewamy jednocześnie i to jest taki paradoks, który w Słowie Bożym się pojawia, co też świadczy, że od Boga to jest, bo w Bogu są takie zderzenia, wydaje się paradoksalne sprzeczności. Bo śpiewaliśmy w psalmie: Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Jeżeli Bóg już uczynił wielkie rzeczy dla nas i z tego zbudowaliśmy swoje życie, takie jakie ono jest, takie, które mnie choćby dzisiaj tu przyprowadziło, że ja stoję tu na ambonie i mówię, a wy siedzicie i słuchacie. Z czegoś to się wzięła ta droga, z czegoś to się wzięło, że tu jesteśmy. Nie? Pan Bóg uczynił jakieś rzeczy, bo inaczej byśmy pewnie byli gdzie indziej, prawda? I różne doświadczenia, nie zawsze miłe, nas tutaj doprowadziły. I warto oczywiście za to podziękować, bo to też nas uzdalnia do przyjmowania nowych rzeczy. A jednocześnie właśnie u Izajasza czytamy, żeby nie wspominać tego. Co więcej, jeszcze to jest wzmocnione w drugim czytaniu, kiedy święty Paweł pisze w liście do Filipian: wszystko uznaję za stratę. Wszystko, nie niektóre rzeczy. Wszystko uznaję za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa, mojego Pana. I dodaje jeszcze, dla Niego wyzułem się ze wszystkiego. W innym miejscu czytamy, że Paweł mówi: mam się z czego chlubić. Jestem Hebrajczykiem z Hebrajczyków. Jestem z dobrej szkoły od Gamaliela. Jestem zaradny, nie tylko mam żydowskie obywatelstwo, ale też rzymskie. Wobec prawa bez zarzutu. Jestem gorliwy, nawet nadgorliwy. On się nie chwali tym, że umie robić złe rzeczy. A jednocześnie o tym wszystkim, co jest dobre i czym mógłby się pochwalić po ludzku, mówi ze względu na poznanie Chrystusa, czyli na Jego zamysł, ze względu na to, co Chrystus pragnie dla mnie, to wszystko jest G warte, bo tam mocniejsze słowo niż śmieci. O co właściwie tu chodzi? Do czego ten Pan Bóg mnie tutaj zaprasza? Do czego mnie zachęca? Przed czym mnie stawia? W jakiej sytuacji? Co o mnie mówi?
Między innymi z tego słowa wynika to, że my o własnych siłach nie możemy tego zrobić. Nie możemy sprawić, że będziemy zbawieni. Nie możemy sprawić, że jak my się tak postaramy i użyjemy wszystkiego tego, co wiemy już o Panu Bogu, o sobie, o świecie, że to jest wystarczające, by spotkać Jezusa i rozpoznać Jego zamysły wobec mnie. Tu jest konflikt, który widzimy w Ewangelii. Faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy pochwycili tę kobietę na cudzołóstwie. Im oczywiście nie chodzi o nią, tylko tak jak jest napisane, wystawiali go na próbę, żeby mieli o co go oskarżyć. Pozwólcie, że podkręcę trochę to. Ja sądzę nawet, że jak oni pochwycili tą kobietę, to myśleli sobie: dziękuję Ci, uwielbiam Cię, Boże, że dałeś nam taką okazję. Po prostu trafiła nam się taka gratka, żeby wykończyć tego Jezusa. Błogosławimy Cię i uwielbiamy. No bo trafiła im się naprawdę gratka, w tym sensie, że jest obowiązujące prawo żydowskie i rzymskie. Rzymskie prawo zabrania samosądu, żydowskie mówi kamienować takie. Jak oni przychodzą, mówią, co zrobić, to cokolwiek on powie, to będzie albo przeciw prawu żydowskiemu, albo rzymskiemu. Da się go oskarżyć albo o to, albo o to. Super okazja. Ale co jest w nich wcześniej? W nich jest odrzucenie zamysłu Jezusa, ponieważ im bardziej odpowiada to, w czym żyją. Oni sobie z tego budują świat. Tu mi się narzuca młodzieniec, który przychodzi do Jezusa i mówi: nauczycielu dobry, nawet widzi go jako dobrego. Co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus w ogóle najpierw go pyta, a czemu nazywasz mnie dobrym? Naprawdę myślisz, że jestem dobry? Że mogę ci dobrze odpowiedzieć? Jeżeli mnie pytasz, to ci powiem, spełniaj przykazania. On mówi, wszystkie spełniam od młodości. Jezus mówi, sprawdzam. Wszystkie? Sprzedaj wszystko, rozdaj ubogim, pójdź za mną.
Na czym polega sprawdzam? Pierwsze przykazanie, nie zachowujesz już. Jakie jest pierwsze przykazanie? Nie będziesz miał niczego ponad mnie. Nie będziesz miał bogów przede mną. Nie spełniasz pierwszego przykazania. Umiesz spełniać wszystkie przykazania? Czy święty Paweł, czy święty Piotr, jak czytamy ich listy, mówią, nie jest możliwe wypełnienie prawa. I chociaż możesz powiedzieć, że wobec prawa jesteś bez zarzutu, to gdy poznasz zamysł Boży, który jest wobec prawa, widzisz, że to, o czym mówisz jako o spełnianiu przykazań, to jest tylko litera, a nie zamysł Boży, nie duch. Czy my jesteśmy w stanie spełnić przykazania? Czy my jesteśmy w stanie ułożyć tak swoje życie, żeby Pan Jezus mógł poklepać mnie po ramieniu i powiedzieć, jest dobrze, bracie. Podoba mi się, może być. Nigdy tak nie powie, dlatego że Jezus mówi, zawsze chcę więcej. Zawsze można bardziej kochać. Zawsze można być bliżej mnie. Taki jest mój zamysł, żebyśmy byli najbliżej, jak to tylko możliwe. Żebyśmy byli w takiej jedności między sobą. Jednocześnie ja będę źródłem jedności między wami też. Dam wam łaskę, żebyście się miłowali. Bo po tym można was poznać, że się miłujecie, a nie po tym, że spełniacie wszystkie przykazania. I mam nadzieję, że się dobrze rozumiemy, że nie chodzi o to, żeby nie spełniać przykazań, ale chodzi o więcej. To, co Jezus też sam o sobie mówi, ja nie przyszedłem znieść prawa, ale wypełnić, czyli pokazać wam, o co chodzi, jaki jest zamysł Ojca wobec tego prawa. We mnie, w Jezusie się to spełnia. I jeżeli mnie nie przyjmiecie, to nic nie wiecie o tym, co to jest prawo, co to jest słowo. I to, co Bóg, mój Ojciec, dał wam jako prawodawca, coś, co miałoby wam służyć, tak jak choćby w tym przypadku tych dwóch praw, które miały służyć, oni użyli tych dwóch praw jako narzędzia do tego, by zabić. Albo tę kobietę, albo Jezusa.
To jest wszystko poodwracane. A Jezus mówi, a ja umiem to odkręcić, dlatego że widzicie mnie choćby w świątyni, kiedy wypędzam przekupniów. I oni pytają mnie, faryzeusze i uczeni w piśmie, jakim prawem to czynisz? A co Jezus odpowiada? Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Mówił o świątyni swego ciała, czyli o zmartwychwstaniu, ale też mówił o swoim Kościele, czyli o mnie i o tobie. Czy wierzysz w to? Czy ja wierzę w to, że On może w 3 dniach wznieść świątynię, którą ty jesteś na nowo? Tylko może rzeczywiście trzeba ją najpierw zburzyć, żeby wznieść na nowo. Tak jak się mówi, że nie ma zmartwychwstania, jeżeli się wcześniej nie umarło. Że trzeba przejść przez ogołocenie, trzeba przejść przez krzyż, przez śmierć do nowego życia. I w tym słowie Jezus nas do tego zaprasza. Czy mi się podoba taki zamysł, że mam umrzeć i zaufać, że On da mi nowe życie? To nie jest proste. Ale zobaczcie tą scenę. Jezus nie jest takim mędrcem, który tam stoi, oni do niego przychodzą, on im wszystko wyjaśnia. On wie, jaki to jest ciężar, dlatego jest pochylony i pisze palcem po ziemi. I gdy oni go naciskają raz, on nie odpowiada. Kiedyś biskup w Łodzi poprosił rabina w Łodzi o to, żeby wyjaśnił w dzień judaizmu ten fragment Ewangelii. Rabin się wzbraniał długo, ale lubi biskupa, więc uległ mu i powiedział po pierwsze to, że Żyd pierwsze co, to by był zainteresowany, co tam pisze Pan Jezus. No ale ojcowie Kościoła komentują, nie wiadomo, co pisze. Potem zwraca uwagę na to, że tym grzechem, przez który oni odchodzą, to jest grzech braku jedności. Bo wtedy było tak, że byli Żydzi hellenistyczni i ortodoksyjni i była synagoga podzielona, a dla Żyda od razu to znaczy, jeżeli synagoga jest podzielona, traci prawo sądzenia. To też jest jedna z rzeczy, o którą warto się zapytać siebie. Nawet jak spełniam wszystkie przykazania, czy jest jedność w mojej rodzinie, w mojej wspólnocie.
A może jest podział, a to mi odbiera prawo sądzenia, czyli przyjmowania Bożej łaski. No. Ale jeszcze na jedną rzecz zwrócił rabin uwagę. Mówi, oni go pytają, a on im nie odpowiada. Jak rabin nie odpowiada, to bardzo dużo to mówi. I oni go naciskają, Jezus nie odpowiada. Dopiero jak dalej go naciskają, wtedy mówi, kto jest bez grzechu, niech rzuci kamień. To jest postawa bezradności takiej. Kiedy Jezus mówi, albo mi zaufasz, albo mi nie zaufasz. Ta kobieta, którą przyprowadzili, ona wcale nie przyszła tam dlatego, że chciała. Ona jest ostatnia, która tam chciała być. A Jezus widzi, ona mi się najbardziej nadaje, żebym z nią się spotkał. Szaweł, gdy jeszcze prześladował chrześcijan, dokładnie to samo. Wcale nie chciał się spotkać z Jezusem. A Jezus mówi, on mi się nadaje teraz do spotkania. Jeżeli ty się sobie nadajesz, czy wyobrażasz sobie, ja dzisiaj się nadaję do spotkania z Jezusem, może jesteś w wielkim błędzie. A ty, który myślisz, czy ty, która myślisz, dzisiaj się nie nadaje do spotkania z Jezusem, może właśnie najbardziej się nadajesz. Ta kobieta nie ma żadnych argumentów. Jest w takiej sytuacji, że jedno słowo wypowiedziane przez rabbiego może być przyczyną jej śmierci. Nie ma nic do wytłumaczenia, bo rzeczywiście zrobiła to, co zrobiła. I dopiero wtedy jest zdolna usłyszeć to zdanie, które widzimy w ostatnim fragmencie tej Ewangelii. Kiedy Jezus do niej mówi, ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. Czy my pragniemy usłyszeć to zdanie? I czy wierzymy w to, że to słowo krótkie może mnie zbawić?
Jezus mówi do ciebie, do mnie, bo taki jest Jego zamysł. Ja ciebie nie potępiam, idź i żyj, bo nie grzesz to znaczy żyj. Czy ja umiem powiedzieć chcę? Czy ja umiem powiedzieć amen na te słowa? Niech mi się to stanie.